Jest niebieskie tam. No chyba nie ma.
Chyba 60% szans i się przegra, ja pierdolę.
No.
To kurwa jak ja w Genshinie zawsze.
<laughs> Ja mam odwiedź potężne pompy i burd.
Że?
Traf przeciwników z karabinów snajperskich. Snajperki dodali?
Nie, po prostu jest zbagowane.
Nie, jest zbagowane zadanie, bo to już kiedyś było.
O, to zajebiście.
W sensie takie zadanie jest specjalnie, bo na przykład jak dodadzą w trakcie sezonu, to nie muszą zmieniać daily, tylko po prostu jakby jak dodadzą snajperkę, to będziesz mieć, nie? Ale ogólnie powiem wam, że ten pakiet Hatsune Miku to jest najlepsze, co kupiłem kiedykolwiek w grach chyba i naprawdę, kurwa, po prostu kocham ten pakiet.
Lecę tutaj na kaczkę. Kupę? Kaczko kupę?
Wiecie co, uwielbiam te okna tutaj w tych budynkach, przez które można przeskoczyć, ale kurwa, przez które nie przeskoczysz. Kocham po prostu te okna. Coś tu jest.
Potwierdzam. Jednego już zabiłem.
A to prawda.
W budynku u mnie jest. I to nawet gracz chyba.
Jednego zabiłem, drugiego w sensie już.
On jest w środku budynku, ja się z nim minąłem.
Tak, tutaj jest.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie, ja jestem w innym miejscu.
Padł, zabiłem go.
Dobra, brawo.
Jestem w jakichś podziemiach. Tu jest ta macha.
Są jakieś tygodniowe nowe? Nie. Zadania dnia, punkt orientacyjny. Punkty orientacyjne. Ja kurwa nie wiem, co to znaczy różne punkty orientacyjne.
No, ja też to ostatnio miałem, nie zrobiłem tego, bo nie mam pojęcia.
Nie, nie wiem po prostu, co to jest punkt orientacyjny.
O, wyświetla mi się, że nie mam internetu.
No mi też, ale to się czasami tak po prostu wyświetla.
To jest tak głupie.
No jest, no ale co zrobić?
W sensie jakby bitch, jak nie mam internetu, jak gadam na Discordzie i jestem w grze.
No.
No.
Ktoś się pruje?
To ja. Jest katana, ale ta druga dziwna.
Ktoś z was?
Ja robię zamęt.
Dobra. Dobrze.
Robienie zamętu.
Zrobiłem to daily?
<gasps>
Portal Godzilli!
Gdzie?
O cholera.
Do auta! Do auta!
Gdzie? Gdzie?
Tu!
Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść z podziemia. Nie mogę wyjść z podziemia.
Jestem w aucie! Do auta wszyscy wsiadać!
Idę, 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 idę.
Jestem.
Idę, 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 idę. Dobra, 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 dobra.
Kurwa.
Jazda, jazdunia.
Nie.
<gasps>
Wiecie, jakie to jest wielkie?
Nie.
Ostrzegam, widziałem to na filmiku. Ludzie, to jest...
Ja tego ani razu jeszcze nie widziałam też.
No to ostrzegam. To jest kurwa...
Czekajcie, podładujemy baterię tylko szybko.
Ale ma kula pewnie.
<laughs>
Nie, mieliśmy 3/4.
O. <gasps> Szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj.
Szybko!
Co to za zrzuty tu są?
Ach, te elektryki.
O kurwa.
<gasps> Wywaliło mnie daleko.
Jestem Godzillą?
Kurwa.
Ty nią jesteś?
Chyba ja nią jestem. Strzelają we mnie. Z miasta we mnie prują.
Weź ich odkryj jakoś.
Nie da się.
My też mamy w ciebie pruć?
Nie, nie, no mnie.
My chyba tak.
Zabiłem już jednego. Tutaj są ludzie.
Nie, no on jest nasz teraz.
Nie?
On jest nasz.
A.
Pomagajcie mi.
Weź ich oznaczaj.
Nie widzę, nie widzę, bo szorujesz nimi.
Tutaj. Tutaj.
Przecież ich na hita ma.
Tutaj.
Powaliłem typa. Wybity.
O Jezu, nie ma co z tą Godzillą zaczynać na przyszłości. Ja mogę jakoś z niej wyjść i być sobą?
Chyba nie.
Tutaj jest typa.
Tam jest.
Ja pierdzielę, ale ty ich orasz tutaj. Kurde, wybijasz mnie do tyłu cały czas.
Przepraszam, nie ruszam się jak coś.
Powalone.
A czy ja wam też zadaję obrażenia? Nie.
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 Zarąbiście.
A oni się oznaczają, ci ludzie.
Tam są.
Aha.
Tam.
Tutaj leżę.
Tam jest jeszcze za górką.
Dobra, idę go skrócę.
Zabiłem ich.
Dwóch?
Dwóch. Podwójna likwidacja mi weszła.
Dobra.
Dobra, drejapę. Zobaczymy, czy ktoś tu jest jeszcze. Nie ma nikogo dookoła nas już.
Aha, czy jak ty drzesz japę, to się ludzie pokazują?
Podświetlają się. Pozbierajcie sobie...
Na plecach monetka idzie.
Drejapę. Jeszcze go nie widać. On widzi mnie pewnie, ale ja nie widzę jego.
O.
Wchodzę na górę.
A ten pasek to jest twoje życie, czy czas, jaki jesteś Godzillą?
Chyba moje życie? Nie, spada mi, więc czas jaki jestem Godzillą, bo mi spada cały czas.
Okej.
To jest tak w late game'ie, kurwa, jesteś 1 na 1. To kurwa... Ty masz tyle, że...
No, to, ale to chyba się wtedy nie pokazuje.
Tu macie zrzuty.
Ja pierdolę, ale gigant.
Jak nikt nie wejdzie, o kurwa.
O kurde.
Ktoś we mnie strzela?
Nie wiem.
Tak, ktoś chyba...
Tam jest.
Kurde.
200 życia mu zabrałem? Tam jest.
Kurde, za daleko są, nie widzę ich.
Idę na nich.
W aucie jest.
O, podświetliło wam ich?
Lecę, lecę, lecę.
Jadą tu autem.
Tak, tak, tak.
Tam coś jest,
Tutaj są.
Oj.
idę po to.
Tam są. Uciekają tym autem.
Nie dziwię się.
O kurwa, ktoś mnie zabił! Tam, w głowę mi trafił.
Gdzie?
Tutaj, za skałą. Tam jest dwóch. Dobrzy są. Oni mnie zabiją.
Idę na ten, na wysokość.
Podświetlam wam ich. Kończy się czas. No, jak skuteczny strzał zabiera mi bardzo dużo życia.
Kurde, daleko są bardzo, nie mogę celnąć.
Padniesz. Dobra. Zajmij im czasu.
Ej, kurwa, te bańkosłonki teraz są zajebiste.
Padłem! Padłem!
Te bańkosłonki są teraz zajebiste.
Dobra, gdzie ten? Gdzie jesteście? Bo oni zaraz przyjdą nas tutaj dojebać.
Ja ląduję tutaj.
Co to jest tutaj leży?
Oni tutaj się leczą, dawajcie na nich.
To jest rzut z Godzilli, możesz sobie otworzyć, tam są fajne rzeczy.
A, dobra. To poczekajcie chwilę, ja sobie wezmę, tylko może coś znajdę. O kurwa.
Wywaliła mnie bombą.
Dominik, nie idź sam.
Nie idź sam, poczekaj.
Ale ja spadłem! Ona mnie wywaliła, gonią mnie, zatłuką mnie. Nie, nie zatłuką mnie.
No ale no to bez sensu tam idziesz sam.
Kurde, skąd do mnie prują?
Oni wszędzie prują.
Tam z górki.
Nie ma się gdzie schować, ja nie mam tego, żeby odbiec nawet. Kuźwa, tu się nie ma gdzie schować na chwilę nawet.
Kurde, dostałam mocno.
Piję potki szybko za skałą.
Jest na mnie. Kurwa. Dawaj, A, bo ty bez osłony przybiegłeś, to dlatego.
Znaczy, nie, ja miałem osłonę, 50 osłony miałem.
Nie miałeś, miałeś...
Dobra.
A.
Dobra, dobra. Ja się poskradam. Oni się tam biją między sobą. Czy jest tu gdzieś auto jeszcze?
Tak zwana bitka. Wiesz co, myślę, że Godzilla skutecznie wszystkie powysadzała.
Mam jeszcze dwie apteczki, to ja szybko polecę w tą strefę. I jakieś może znajdę, bo mało bije po jeden. No, co? Wtwy? O! Jest.
Oni mają medalion Godzilli.
Co to jest medal? A, bo, no tak, oni mnie zabili, no.
O kurwa.
I co ten medalion Godzilli w ogóle daje, wiecie czy nie?
Nie mam pojęcia.
Tu, tak, masz zaznaczoną na niebiesko na pewno jedną.
Wyznaczycie mi gdzieś jakąś daleko? Dobra. Dobra, jadę, jadę, jadę. Oni chyba... Nie.
Jebne. <laughs> Jak to było możliwe?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale chyba tu idą.
Mogłaś się za autem bardziej schować.
Dobra, będzie git.
Hej, 18 osób zostało do końca?
No.
Dobra. Powrót.
Dobra. Tu jest dużo rzeczy bardzo.
O. Trzymaj.
To. A, dobra, dzięki. Dobra, trzeba się trochę poszukać czegokolwiek.
Ta, pozbierać rzeczy.
No. Tu jest bardzo dużo rzeczy.
Żebyśmy się mieli czym w ogóle bronić.
Tu gdzieś jest skrzynka kolejna.
Przed czym się pani broni.
Weź, nie mów słów nawet tych. Człowieku.
Oj.
O, korona 300 metrów od nas padła. O, tu jest niebieska broń, jak coś.
Aha, naprawdę? O, dobra, da radę.
O, niedługo strefa.
No, trzeba stąd powoli zmykać. Kurde, mam zadanie, żeby otworzyć jedną taką tą specjalną skrzynkę, ale żadnej nie mogę Gdzie?
O, tu jest.
Specjalna skrzynka?
No taka.
Kuźwa, idealnie. Jakbym powiedział sekundę później, to pewnie byś otworzył.
No bo biegłem do niej akurat.
Trzymaj, bierz sobie te rzeczy.
Możesz wziąć, trzymaj w ogóle potkę, bo ma ten.
Wow.
A tutaj są,
Bo ci
Ale się
patrz, fontanna obfitości.
brakuje.
złożyło.
Chcesz?
Nie, możesz wziąć, możesz trzymać, chyba że nie masz miejsca, to mogę iść i wziąć to.
No...
Dobra, trzeba spierdzielać, bo strefa.
Wiesz co?
Dobra, daj, wezmę to.
Na pewno?
Chodź. Tak, tak. Tylko trzeba uciekać już.
O, jest czwórka. Podjechać do was?
Proszę. Po mnie proszę. Bo jest tragedia. Dobra, dzięki.
Dobra, i teraz P. Majorus do zebrania.
Ja jestem w strefie już prawie.
Ale nie no, chodzi mi, że wtedy już będziemy wszyscy, nie?
No tak czy inaczej cię weźmiemy, tak mi się wydaje.
No tak, tak.
Oj, może się...
Tutaj jest gracz.
Dobra, jednak nieważne.
Kurde, nie mogę klikać.
Poczekaj.
Nie no, ja nie idę w środek, ale po prostu mówię, bo widziałem, że wylądował. Jest tu.
Dwóch, trzech tu jest nawet.
Wszyscy są, wszyscy.
Dobra, wysiadam. Na dachu jest, uważaj. O, leży. Tam jest.
Ja muszę się uleczyć.
Na czubku dachu.
Leczę się.
Snoop Dogg. Snoop leży.
Brawo, on ma koronkę.
Tu jest dwóch, jeden na dachu, na drugiego idę.
Kurwa, no zastrzelił mnie ktoś.
Kurde, jeszcze z tej strony ktoś jest.
No, za dużo ludzi jest tu.
Umrę, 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 umrę. Tu są wszyscy.
Przeładowuję.
To jest 300 osób. Ja się musiałam...
Nie wychodź, Dominik, bo auto... Brawo.
Przeładowuję. Przyjdzie tu na mnie.
Brawo! O kurwa, jeszcze jeden.
To ona ma jakąś kurwa wyrzutnię.
W środku jest... Dominik, uciekaj, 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 brawo! Kurwa, jakim cudem.
Po prostu jestem za dobry na tą grę.
Weź szybko za kamyk i bierz szybko dwie potki. Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Ciepło mi się zrobiło.
Kurwa, pierdolona.
Dobra, słuchaj. Nie ma tragedii jeszcze. Jeszcze ja żyję. Ale mam 4 życia i nie mam apteczki.
<laughs> Oj. Tutaj pod tym drzewem powinna być apteczka.
Czekaj.
To są dwie monety.
No.
Dobra.
<laughs> Siedzi za skałą.
Tam jest jeszcze ktoś. Tam ci pojechali, tam jeszcze ktoś łazi. Weź apteczkę. Dobra. O, zajebioza.
Nie mam gdzie was wskrzesić.
10 osób.
Tutaj masz 40 sekund i tu masz ciężarówkę od razu.
Zaznacz mi.
Furgonet 50 metrów od ciebie, widzisz ją przed sobą.
Ale tu są ludzie jeszcze.
Tu są ludzie, Patryk.
No tak, dlatego mówię, to jest... A inna jest tylko tu.
Oni są dosłownie tu przede mną.
Tutaj. Tutaj. Tam możesz jechać, więc jak dasz radę wziąć kartę, to...
Kasieczka tu była, ja pierdolę.
Gonią mnie.
Możesz tego wira skoczyć.
Zaznaczyłem ci. Zaznaczyłem ci tutaj. Nie tu, w drugą stronę, na różowo.
Tam.
Tam. Nie, nie, nie. Tam.
Dobra. Lecę.
Możesz tego wira se wskoczyć.
Właśnie tak zrobię.
Jeszcze nikt nie robi nikt bossa, więc możesz na luzie sobie dolecieć tym wirem. Bo tak to byłyby strzały, a boss jest dalej na mapie pokazany, że jest. Ktoś leci, widzisz, masz go tam. Nie wiadomo, czy nie do ciężarówki. Weź wyląduj.
Widzę go.
Dobra, jest git, bo myślałem, że jakby leciał, to byś się mógł Jeden na pewno.
Tu jest na dachu.
Dwóch. Snoop Dogg.
Trzech. Kuźwa.
Dobra, i tak ładnie.
No. To było ciężkie. W ogóle teraz, co oni mają ten system, to jest okropny tych zadań.
Ogólnie teraz wygląda to okropnie i jest nieintuicyjne.
Tak ohydnie wygląda. No.
Bardzo jest nieintuicyjne.
Ja tak cholera jasna nie rozumiem, dlaczego to zmieniają. Jak się już ludzie przyzwyczaili do jednego, to na cholerę jasną inne rzeczy dawać.
To się nazywa innowacja. Tylko czasami jest ona po prostu zła i niepotrzebna.
No, ta jest totalnie niepotrzebna.
Bo dzięki temu są też dobre rzeczy. No, na przykład wszystkie te lata, gdzie ludzie grali w Fortnite'a, a my nie graliśmy, no to jak nagle odebrałaś sobie ekipę i miałaś 100 rzeczy do przeklikania, to musiałaś to wszystko przeklikać.
Dobra, jeszcze idę tu na chwilę.
Teraz klikasz jeden guzik i masz wszystko w menu zaznaczone, wyczyszczone. A więc to jest na przykład dobra, pozytywna zmiana, a potem masz coś takiego na przykład jak zmiana z tymi zadaniami, co jest po prostu masakra.
Ciekawe, czy to będzie w ogóle. O, jest! Wow. I co? Zebrałam. Umieć odłamki meteorytów. Gdzie? Zadania. No zajebiście, że nie mam tej fabuły.
No mówię, właśnie tej fabuły nie ma, więc... Ja jeszcze idę do was teraz tu.
Tu?
Muszę znaleźć tylko samochód. Gdzie wy jesteście? Tam, nie? Dobra.
Ja do was jadę już. Se 3 osoby zabiłem i jadę do was.
<laughs>
No mówię, ta fabuła znika, kurwa, to jest bez sensu.
Robi to. O, boss się tu zrespił.
Dominik, jesteś w stanie podjechać pode mnie, bo nie mam...
A gdzie jesteś?
Albo dobra, nie, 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 mam duszka, jest okej.
Jadę.
Dobra, dobra, ja dam radę, bo...
Na pewno?
A. No, dolecę na luzie. Bo co tutaj trzeba było zrobić?
Zebrać trzeci fragment meteorytu.
Dobra.
Gdzie jest ten fragment meteorytu?
Tu na fioletowym gdzieś.
Na środku. No, dokładnie gdzie znacznik fioletowy.
A, nie, nie mam tego.
A zebraliście te poprzednie?
A nie wiem.
Wiktoria, nie wiemy, bo nam fabuła nie działa.
Nie wiem, bo nie działa.
A tłuczemy go?
On nas tłucze na razie.
No jak żeś w niego wjechał?
Bo mnie zaatakował!
No wjechałeś w niego pierwszy.
<gasps> Dobra.
Nie jestem w stanie potwierdzić tej informacji, Patryk.
Dobra, on jest za mocny. O kurwa, ale mi zajebał. Ratunku.
Dobra, ja spierdalam stąd.
Ej.
No poczekaj, biegnę!
No, trzeba.
Dobra.
Dobra.
Ja chcę jechać, nie wiem. Tu.
Tam?
Gdzieś już. Jest.
Na różowe?
Mhm. Mam te zadania Godzilli. Kurwa.
A, tu się tłuką. Chcemy ich jeszcze zaatakować, czy nie macie nic?
Ja mam tylko jedną szarą broń, więc ja raczej...
A, dobra. No to nie.
A jakie zadanie Godzilli jest tam, gdzie jedziemy? A, Nadziei?
Nie wiem, nie nadziei chyba. Takie po prostu jakiś nadajnik. Kurwa mać, jakie nienawidzę tych samochodów.
To jest od Nadziei. Tutaj umieść jakieś tam znaczniki. O, tutaj.
Nie wiem, czy od nadziei, czy od kogo, ale na pewno jest Godzilli, o to mam na myśli. Dobra, ja mam dwa zrobione.
Kurwa, ktoś tu jest! Ja muszę sobie osłonę tutaj dać.
Leży.
Bo ja potrzebuję żyćko.
Dobra, chyba tylko... O kurde. Ta jedna tylko była?
Nie wiem, chyba tak.
Ktoś tyrolką jedzie.
Tak, tu nad nami.
Kurwa, zły przycisk.
Czy ty rzuciłeś apteczkę?
Jebnąłem jej apteczkę. Nie, przez przypadek. Chciałem przeładować, a rzuciłem przez przypadek. O to ktoś z was? A dobra.
Ktoś tu jest?
Leży.
Dobra.
Wywalił się, czy...
Wywalił się.
A.
No i co ciekawe, czy teraz będzie Godzilla.
No bo ona tak znienacka.
Trzeba pamiętać w takim razie, że ten, kto jest kierowcą, jak wjedzie w Godzillę, to zostaje Godzillą.
<laughs> Dobra. To jest warte zapamiętania na pewno.
No tak, no bo jak na przykład ktoś teraz z was by chciał, to musicie wy wtedy kierować.
Ja powiedziałem, że chciałem, ale ktoś wjechał.
No, skąd mogliśmy wiedzieć? Skąd ja mogłem to wiedzieć?
To było to...
To było wejdź w portal.
Ale to ja codziennie się w Godzillę zmieniam, że wiem, że jak wjadę, to ja się zmienię?
Ja myślę, że tak.
Tak, jestem codziennie Godzillą. 100% for sure.
A gdzie wy jesteście w ogóle?
A niszczę sobie jakieś ściany.
Ja lutuję cokolwiek, bo nie mam nic.
Róbcie daily.
O kurwa, wy tu jesteście aż. Ja nie robię czegoś takiego jak daily. Kto to w ogóle wymyślił?
Oj.
Oj.
Co? Co oj? Co oj?
Myślę, że
Wynająłem nam tam piczkę w ogóle.
O, super. Zawsze warto mieć wynajętą piczkę.
Ulala. Fajnie. W każdy wtorek.
Prawda, zgadzam się z tym. Oj.
Każdy wtorek piczka.
A w środę już nie?
No nie.
Czemu?
No, bo tylko we wtorek.
A, dobra.
Mam taką jedną ulubioną.
Piczkę?
No, jest ruda. Dlatego tylko we wtorki.
Myślę jej to.
O nie.
Potwierdzam. Zostało wysłany w chwili obecnej ePUAP-em.
Nie, no. Chłopa, o kurwa! Pomocy, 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 pomocy.
Co ci?
Gdzie ty jesteś?
Ratunku.
Gdzie ty jesteś?
Ty jesteś 400 metrów od nas.
Ty jesteś kurwa od nas pół kilometra. Co ty robisz?
Patryk, czekaj!
Kurwa mać.
Czekaj! Dobra, jedź.
Nie, nie, no czekam.
Trzymają mnie. Pizda.
Wsiadaj do auta, wsiadaj do auta.
Jestem.
Wsiadaj.
Najpierw trzeba podjechać do strefy chociaż.
No, bo trafił mnie w głowę tym.
Schowajmy się tak tu. Przeładuj sobie wszystko.
On mnie tym laserem trafił w głowę, zobacz ile ja mam życia.
Masz apteczkę, trzymaj.
Dobra, dzięki.
Ten laser jest taki mocny, ale tak ciężko nim wycelować.
Chcesz sztucer? Patryk?
Kurwa. Laser, laser. Uważaj. Możesz dać, no, zajebiście. Gdzie oni są? Kurwa, bota mi zabili. Wsiadaj do auta, wsiadaj do auta!
Nie zdążyłem.
Dobra, chuj, to ja spierdalam.
Hello.
Dobra, ja się wyjebię na ulicy, uciekaj stąd.
Wybuchnę. Kurwa, no i tu jest kolejny. No ja pierdolę, kurwa.
Dobra, ale możesz teraz sprawdzić fabułę.